Hej wszystkim, z tej strony sou, jesteśmy na Intel Extreme Masters. Pierwszy dzień, jesteśmy w VIP roomie, VIP to można by było nazwać VIP halą i przejdziemy sobie po tej VIP hali o Benku Gaming. Pierwsza sprawa jest taka, że nie mamy pojęcia za bardzo, kto tu siedzi. Jedną osobę rozpoznałem, to był Tarson, drugą osobę rozpoznałem, to był Grubi i na tym się moja wiedza na temat graczy kończy, więc patrzcie sobie, bo tutaj to są jakieś, wydaje mi się, że to są osoby, które powinny być wszystkim dobrze znane, chociaż koreańskie twarze wydają nam się bardzo podobne wszystkie. Poproszę kamerzystę, żeby się nie skupiał na komputerach, tylko na graczach. Dobra, idziemy kawałek dalej. Po lewej stronie są komputery. Właściwie nie wiemy jeszcze, do czego one służą, bo wyglądają niektóre na jakieś porzucone. Niektóre mają tutaj swoich graczy, którzy ciągle coś tu pykają. Jogurt, nie wchodź tam za bardzo. No, musiałem pouczyć ten, bo oni tu chyba grają, ja nie wiem, czy oni grają turniejowo, czy się tylko rozgrzewają, albo sobie ćwiczą. A może grają z kolegami z domu, z daleka, z Korei. No, niektórzy już zajęli swoje komputery, patrzcie. Kangurek posadzony, czyli tego komputera już nikt inny nie zajmie. I mamy Grubiego, jakbyście sobie spojrzeli, i jego dziewczyna albo żona, nie znamy się na tym tak bardzo. Dlatego teraz kamerzysta pokaże Grubiego, ale możesz nawet podejść trochę z boku, na przykład z prawego i będzie wtedy super widać. No, no, no. Kamerzysta się zbliża do tego stanowiska. I tak, i widzimy tutaj Grubiego, gracza wszystkim bardzo dobrze znanego StarCrafta i jego dziewczynę. Dokładnie tak. Dobra, idziemy w drugą stronę. Tu już są więcej wolnych komputerów. Właściwie chyba moglibyśmy tutaj usiąść, udawać tych graczy. Jakieś koszulki by się przybrało, nie? Myśmy taki team soushibo na przykład. Każdy by się zastanawiał, co to jest. Wiem, że było tutaj Mym gdzieś na przykład zdjęcia sobie robił. Tu jest Curse Team. To przejdziemy się może z drugiej strony, to całego Curse'a zobaczymy. O, widzicie, to na pewno są jakieś sławne osoby. Niestety nasza wiedza na temat... Patrz, a tam jest Team Fanatic. Idzie Team Fanatic, to też Team Fanatic wszystkim bardzo dobrze znany, tylko nie nam. <laughs> Więc poprosimy kamerzystę, żeby tu pokazał całą ekipę. Teraz po mojej prawej stronie znajduje się stanowisko, na którym można robić wywiady z fajnym tłem. Myślę, że jakiś wywiad zrobimy. Jak nam powiecie, na jaki temat, chyba że ten filmik nie pójdzie wcześniej niż się skończy cała impreza, no to niestety nam wtedy nie powiecie, na jaki temat. Ale jakby się przypadkiem w internecie wcześniej pojawił, to zapodajcie jakieś osoby, z którymi byście chcieli, żebyśmy porozmawiali, to może nam się uda. Super pówki. Za mną są super pówki. Najlepsze do leżenia. I pani od Red Bulla. Pani od Red Bulla, pani od Red Bulla.
Tutaj na samym środku stanowisko, właściwie nie wiem... O, jest jakieś Intel Extreme Masters Katowice, dokumenty. Staraliśmy się dowiedzieć, czy nie ma tu jakichś dla prasy dokumentów takich, żebyśmy wiedzieli w ogóle, co są za teamy i tak dalej. Podobno jest jakiś magiczny dokument, na którym nagrane są, znaczy na którym są pokazane twarze zawodników, ale nie wiem, czy to jest prawda, czy nam tylko pościemniali. Tak to byśmy przynajmniej wiedzieli, z kim mamy do czynienia. A teraz to tak średnio wiemy. Fajne komputery w ogóle, strasznie dużo. Jogurt, pokaż jakiś komputer od środka. Ten ma tylko jedną kartę graficzną. Będziemy chodzić... <laughs> Jogurt powiedział, że beznadziejny. No nie wiem, mi się wydaje, że dobry. I tu na końcu jest stanowisko nie wiem czego. Tu jest Inter S. Nie mam pojęcia, ale to są chyba jakieś prywatne komputery. I właściwie tym byśmy mogli zakończyć naszą wizytę na backstage'u, czyli w VIP hali. Bo nic więcej niestety nie mam tu dla was do pokazania. Może jutro coś nagramy, bo dziś jest piątek, jutro sobota będzie i może tu będą jakieś inne teamy, inne osoby. I wtedy będziecie mogli je zobaczyć. Pa wszystkim, cześć!